Elo, to jest grudzień, cały tydzień. Potem będzie to drugi tydzień, 2 tygodnie grudnia, 2 tygodnie grudnia i potem po 2 tygodniach trzeci i czwarty tydzień grudnia to całe. Tak z tym tygodniem był cały tydzień, to grudnia był 4 tygodnie, cały grudzień stał 3 tygodnie grudnia i to jest to tydzień, to zostało 3 dni, 3 dni i potem 3 dni to całe było z tym i 3 tygodnie, czwarty tydzień był grudnia, był czwarty tydzień grudnia, to jest 3 tygodnie, potem całe i będzie drugi tydzień, trzeci tydzień grudnia i czwarty tydzień będzie do grudnia, grudzień ma 30, 31 dni i rapuje od zawsze na numerach, siema to rapuje, dobra rap od zawsze, gdy numerem składam ciągle rap od zawsze na numerach, gdy rapuję ciągle na bitach, tutaj hip-hop jest i rapuję tu, rapuję tak. Elo, gdy rapuję tutaj jest, elo, gdy rapuję numer, rapuję 4 dni, całe to, cały było tamten kawałek, 4 to dni, to trzeci, to dzień od poniedziałku, tak, 1 grudnia, 2 grudnia, 3 grudnia, 4 grudnia, to jest czwartek, jutro piątek, czwarty dzień to jest trzeci, potem cały trzeci tydzień i będzie trzeci tydzień, potem czwarty tydzień będzie, tak grudnia, czwarty tydzień, po czwartym tygodniu on był, będzie poszedłem jeszcze drugi tydzień i pierwszy to był cały tydzień, był cały tydzień grudnia, zostało 3 dni, został grudnia i drugi tydzień będzie grudnia i trzeci, czwarty tydzień potem będzie grudnia, tak trzeci, czwarty i drugi tydzień przedtem grudnia, to jest 3 dni grudnia, tego całego jest tygodnia grudnia, drugi tydzień grudnia, później cały następny tygodniu i trzeci tydzień, czwarty, potem trzeci tydzień będzie tak grudnia, czwarty tydzień będzie cały grudzień ma 30 i 31 dni i niech zawsze gra hip-hop, będzie wiele na numerach, siema to rapuje, będzie rapowane do numery, siema rapuje, dobranoc rodzicom zawsze będę nawijał, siema dobry rap od zawsze, kładę nutę z wokalem, kładę nutę z wokalem, kładę nutę z wokalem, muzyka, kładę nutę z wokalem, kładę nutę, utwór, siema robię i pokładę nutę, kładę numer, utwory, kładę tekst muzyką, kładę i kładę, rapuję ten numer, kładę z muzyką rap, kładę utwory, muzę, kładę nutę, utwory kładę zawsze, będę tutaj nawijał, siema nowy rap od zawsze, tutaj składam nowy rap od zawsze, kładę nutę z rytmem bitu, kładę nutę, utwory, siema numery, kładę rap i siema gra, tak brzmienie, nowy numer, gdy rapuję, ciągle na numerach będę tak rapował, siema nowy rap od zawsze, tutaj się tu wiele dobrego rapu, gdy rapuję ciągle na muzyce, na naszym bicie będzie wiele tego rapu, będzie na naszym bicie nowy numer i rapuję znowu nutę, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze był nasza muza, gdy rapuję od zawsze na naszych lotu będzie hip-hop, tutaj się rapuje Z bitem nowy numerem czasami tak rapował, tak naszemu kochanemu Bogu zawsze będę tak rapował, będę rapował, zegar, to nowy numer gra, zawsze rapowałem tak różaniec i modlitwa, różaniec i modlitwa, to nasza rozmowa z naszym kochanym Bogiem będzie rap, będzie więcej rapu, gdy rapu ciągle na bitach jest. The flow, z hip-hopem flow się nagle składam rap, będę tak rapował, tak naszym kochanym Bogu rapuję, nawinę hip-hopuję, tak, tam gdzie rapowałem składam nowy rap, składam to nowe numery i kładę traki, i kładne z bitem, utwory, rytmy kładne, na bitach flow to nawinę, te numery kładne, nowe numery kładne, ten track, nowa nuta, gdy rapuję, od zawsze na numerach, gdy rapuję, ciągle z nową nutą, kładę wersy, kładę to brzmienie tak kładę nową nutę, brzmienie w rytmie muzyki, kładę te traki kładę w utwór się kładę i rapuję, bo to czuję miłość, zawsze będzie tak, składam kładę w nowe numery, kładę nową nutę, gdy rapuję, kładę z bitem, kładę ciągle na numerach, zawsze kładę nutę, gdy rapuję ciągle na numerach był hip-hop będzie flow na numerach, rapuję ciągle na numerach, zawsze będzie na numerach tu.